Czy oglądasz w ogóle kanał EBEB teraz po tych wszystkich?
Zablokowałem, nie oglądam w ogóle, odłączyłem się od tego, nie chcę.
No.
Jeśli osoba, która ma taką przeszłość i dalej brnie w to, to uważam, że po prostu no dalej popełnia błędy i niczego się nie nauczył, no nie? Masz rację, że tutaj jest ta fascynacja tym światem właśnie gangsterki, bo tu się, wiesz, dla młodych to się tak utożsamia, kojarzy z taką siłą, to im imponuje. Fajnie jakby można było coś stworzyć takiego, co gloryfikowałoby albo w jakimś takim mocnym, takim pozytywnym świetle stawiało właśnie ludzi ze służb. Uważam, że Fame jeszcze nieraz zadziwi podpisaniem jeszcze mocniejszych nazwisk, w tym właśnie Mariusza Pudzianowskiego. A jeśli Mariusz będzie w federacji, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zmierzył się czy ze mną, czy z Materlą. Ja mam dwie walki.
Aha, <laughs> z Bieżnią i z Bartkiem.
<laughs> Z Bieżnią, a później jeszcze z Szachtą, nie?
Aha. Daniel Zadrożny, portal Ciekawe24. Ze mną jest dzisiaj wyjątkowy gość Kamil Minda. Witam Ciebie, Kamil.
Witam, witam, cześć, witam wszystkich.
Kamil, powiedz mi, jak się czujesz przed nadchodzącą walką z Bartoszem Szachtą, bo na gali Fame 27 właśnie stoczysz z nim pojedynek.
No w tym momencie to się czuję bardzo zmęczony, bo jadę prosto z treningu, na którym odbyłem bardzo mocny półtorej godziny trening, w tym bieżnia, która sprawia mi najwięcej problemów. <laughs> Przy mojej masie muszę przebiec tam ten jakiś tam okres czasu i to mnie mocno męczy i po treningu wracam zawsze taki trochę zakręcony i zmęczony.
Jak według Ciebie Bartek sprawdził się w roli współprowadzącego Fame Cage, bo widziałem, że wczoraj był tam na zastępstwie Michała Pasternaka. Lepiej prowadził niż Michał, czy gorzej?
Nie, pogonią go stamtąd, kurde, bo to ani do walk się nie nadaje, ani do takiej, ani się nie nadaje do roli prowadzącego. Ja go zastąpię, wygram z nim <laughs> i ja tam idę.
<laughs> Słuchaj, ja widziałem, że między tobą a Bartkiem w ostatnich dniach jest trochę tak łagodniej. Czy można takie w ogóle, wiesz, wrażenie odnieść? Nie jest tak sytuacja napięta, tak jak była na początku. Powiedz mi, czy tak jest naprawdę, czy tylko pozory?
Wiesz, sytuacja jest ciągle napięta, może bardziej do tego podchodzę teraz humorystycznie, ale nasze te animozje cały czas trwają i się nie skończyły, także ta zła krew jest dalej. No i bez zmian, także nie wiem, może takie odniosę wrażenie, ale na ostatnim programie no nie było tak cieplutko między nami, <laughs> nie cieplutko, nie było tak, wiesz, grzecznie, więc było wręcz tak ostro, ochrona musiała działać mocno.
Aha. No ale widziałem na tym programie Fame Szef pojawiły się tam uśmiechy.
No pojawiły się ze względu na to, że dużo energii złej poszło na Michała i jak już podchodziłem do Bartka, to zacząłem tak się trochę z tego śmiać. No bo ile można się napinać? No trzeba też trochę rozluźnić tą atmosferę. No nie będę ukrywał, że trochę próbowałem Bartka tak zdezorientować, trochę go zdenerwować, no nie? No ale chyba mi się udało, bo tak kurde, bo tak reagował agresywnie.
Mhm. Jeżeli już jesteśmy przy temacie Bartka, Denis Załęcki, twoim zdaniem jest możliwość na
A kto to jest? Już go, jak skreślony, już go nie ma, już jest skreślony, już go nie ma.
bad boy? Skreślony według ciebie.
Historia o nim zapomniała. Zakopany, nie ma Denisa już.
Myślisz, że już nie ma dla niego powrotu do freak fightów?
Nigdy nie mów nigdy, ale no jak na tą chwilę no zapadł się pod ziemię, także nie wiem, ciężko mi oceniać, bo cisza o Denisie, tak?
Mhm.
Wypadł z internetu, wypadł z obiegu.
Aha. Czyli nie chcesz o nim rozmawiać?
No czemu, no, co byś chciał wiedzieć, no jeśli wróciłaby taka opcja walki z nim, to jak najbardziej jestem gotowy na taką walkę.
Aha. Aha. No dobra, słuchaj, oglądałem twój ostatni występ w kanale sportowym. Tam ze strony Michała Pasternaka padły, można by powiedzieć, że mocne słowa w twoim kierunku. Tylko że ja zauważyłem na końcu jego wypowiedzi taki lekki uśmiech. Powiedz, czy ty widziałeś w jego oczach złość, czy...
Ja strach widziałem, ja bardziej strach widziałem, no.
<laughs> Tak?
Dlatego taki uśmiech, bo on maskuje strach przez uśmiech.
Aha. Ale to nie jest twoim zdaniem takie bardziej, wiesz, podgryzanie się dobrych znajomych?
Wiesz, no jak znasz kogoś tyle lat i pada propozycja walki, to kurde, tak jak ja też niby chcę z nim walczyć, znaczy chcę z nim walczyć i co? I miałoby do tej walki dojść. I jest ta niby ta złość, jestem na niego zły, on widzę też już przyjął tą taką postawę do mnie agresywną, ale mimo wszystko <laughs> jakoś tak, nie wiem, no znam go ponad 6 lat, tak, i trenowałem z nim wielokrotnie i też cisnęliśmy sobie nieraz, czy tam jakieś tam sobie robiliśmy jakieś może psikusy takie mocniejsze i kurde, i później, wiesz, ja już się przyzwyczaiłem, że później się z tego śmiałem, nie?
Aha.
No i może to zostało, no nie, ale bo niektórzy mówią, że to jest ustawione, <laughs> nie wiem.
No a
Ale to nie jest ustawione.
kto bardziej chce tej walki, ty czy Michał?
No wiesz, ja propozycję ludziom taką rzuciłem, wtedy, że na tej konferencji, bo bardzo zależało mi, żeby Michał się odniósł, no nie? Bo inaczej Michał by się nie ustosunkował do tej sytuacji. Michał się do niej nie ustosunkował, ale teraz Michał już to wziął na poważnie, widzę, i jak już Michał mówi, że robimy to, to już się nastawi na to. Już pewnie trenuje pode mnie.
Aha.
Mówiłeś też, że nie chcesz konfliktować się z trenerem Mirosławem Oknińskim, ale gdyby on na przykład w swojej ocenie przesadził, gdyby coś powiedział za dużo, czy ty na przykład byłbyś w stanie mu też odpowiedzieć? Ostro?
Wiesz, ja nie chcę się konfliktować z trenerem, bo to starsza osoba, mam szacunek do starszych osób, poza tym to był mój trener, do żadnej osoby, która była ze mną w jakiś sposób związana, tak jak trener, że trenowała mnie i pomagała mi, no to nie chcę się do niej ustosunkowywać negatywnie. Ale no wiadomo, jeśli padną jakieś takie słowa, zarzuty i historie wyssane z palca, bo już widziałem, że już tu pod to podjeżdżają, no to niestety ja też będę musiał coś odpowiedzieć, no nie będę siedział cicho, no nie.
Mhm. A nie myślisz w taki sposób, że na przykład gdybyś coś powiedział w jego kierunku, coś za dużo, że na przykład już nie byłoby szansy powrotu do trenowania z nim? Czy ty już też nie chcesz jakby trenować, nie chcesz wracać do tej Akademii Sportów Walki na Wilanowie?
Wiesz co, no temat jest zakończony, tak ja powiedziałem, że jeśli mam trenować z osobami, które nie są kompetentne i lojalne, to ja nie chcę brać w tym udziału i nie chcę trenować z nimi. A to się wiąże, żebym musiał być w akademii, także temat zamknięty, w akademii nie trenuję i nie będę trenował.
Mhm. Teraz trenujesz w Warszawie w SFC 24 i w Łodzi, w klubie Octopus.
Tak. Tak też.
Jak zmieniło się twoje nastawienie i podejście do treningów po zmianie otoczenia?
To są nowe doświadczenia, nowi trenerzy, także jak się do tego odnieść? No, na pewno musimy się też mocniej poznać z trenerami, bo z trenerem się znałem bardzo dobrze, znał mnie i prywatnie, i tak z maty, że tak powiem, zawodowo. A tutaj wszystko zaczynamy, że tak powiem, na nowo z trenerami. Nie znają mnie, to też potrzebują też czasu, żeby mnie poznać, no nie?
Mhm. A gdzie ci się lepiej trenuje? W Łodzi czy w Warszawie?
W Łodzi trenuję co innego i w Warszawie trenuję co innego. W Warszawie trenuję stricte stójkę, a w Łodzi wszystko.
Mhm. W kanale sportowym widziałem też, że mu wspomniałeś o tych swoich misjach, gdy byłeś jeszcze w żandarmerii wojskowej. Byłeś na misji w Syrii, w Afganistanie i w Kosowie.
Tak.
Powiedz mi, jak te doświadczenia wpłynęły na twoje życie? Czy od tamtego czasu coś się zmieniło? Inaczej na przykład teraz patrzysz na to wszystko?
Na pewno każde zdarzenie w twoim życiu ma wpływ na postrzeganie świata, czy ogólnie na życie. Uważam, że to był bardzo dobry ruch, że wyjechałem, zobaczyłem trochę inny świat.
Byłem trochę pod presją, musiałem się zmagać ze stresem, w jakiś sposób musiałem współpracować z innymi żołnierzami na misji, a to są, wiadomo, bardzo ciężkie i trudne warunki. Dodatkowo stres, brak kontaktu z rodziną, bo to były też, Afganistan to były takie czasy, że to nie było takiego kontaktu jak teraz, że internet, kontaktowałem się telefonicznie i to było ograniczone minuty, Skype, gdzie wywalało cały czas internet i był problem z tym internetem.
Mhm.
Także czasami kilka dni w ogóle nie rozmawiałem z rodziną, albo gdzieś jakiś wyjazd, czy no było ciężko, no. Plus szkolenie, no nie? To szkolenie też zajmowało dużo czasu i w jakiś sposób uważam, że to utwardza trochę człowieka, no nie?
A w jakim stopniu ta służba w żandarmerii wojskowej wpłynęła na twoje podejście do treningów MMA? Czy na przykład, czy dużo przeniosłeś takiej zimnej głowy, wiesz o co mi chodzi, jakiejś takiej dyscypliny do treningu w sportach walki?
Czy akurat to miało jakiś wpływ? Nie uważam do końca, chociaż nie, tu masz rację, jest jednak trochę takiej, musiałem mieć dyscypliny i wiesz, no jesteś w wojsku czy tam żandarmeria, no musisz słuchać tych rozkazów. Dla mnie jak trener coś powiedział, to tak robimy i nie było żadnych dyskusji, nie dyskutowałem, no bo wiedziałem, że rozkaz to rozkaz i ja akurat tutaj z tym, tutaj masz rację, że mogło to mieć wpływ. No musiałem też, to były też dodatkowo ciężkie czasy ze względu na to dla mnie, że musiałem łączyć tą pracę z treningami, a to nie jest proste, bo to zajmuje kilka godzin, dojazd do Warszawy, powrót, dodatkowo praca, w domu jesteś bardzo mało. No też moja rodzina mogła na tym też ucierpieć ze względu na to, że no, spędzałem mało czasu.
Mhm.
No a to wszystko tak się rozwinęło, że no, doszło do tego, że zacząłem walczyć zawodowo. No i oczywiście coraz mniej czasu. <coughs> No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chyba nie mają do mnie żalu aż takiego, że po prostu stracili. Znaczy chodzi mi tutaj o syna mojego, no nie? Bo on teraz, widziałem, że kiedyś miał żal, ale teraz jest ze mnie dumny i widzę, że sam się pyta, czy może trenować i też jakby, kurczę, imponuje mu to i widzę, że mu się to spodobało i chciałby trenować te sporty walki, bo trenuje piłkę nożną, a ciągnie go właśnie do tych sportów walki.
A w jakim wieku jest syn?
15 lat.
Czyli kariera jeszcze stoi przed nim otworem. Czy w sportach walki, czy w piłce, jeszcze nie jest za późno.
Tak, a ma talent, widzę, że odziedziczył po mnie siłę, bo jest jak na swój wiek bardzo silny. No.
Mhm.
Trenuje piłkę nożną w Delta Warszawa i to na razie go zajmuje, ale już myśli, żeby od nowego roku szkolnego zacząć regularne treningi zapasów i boksu.
Ty z piłką nożną też masz dużo wspólnego, bo widziałem twoje storki, że Potrafisz sobie radzić z piłką. Dobrze.
No jako dzieciak grałem w piłkę. Zawsze chciałem trenować sporty walki, ale no nie miałem utrudniony dostęp do salki, do klubów. Wtedy jeszcze MMA tak naprawdę nie było. Trenowałem w Orle Wierzbica Zapasy. Serdecznie pozdrawiam ten klub Orzeł Wierzbica. Też uczęszczałem tam do szkółki piłkarskiej, do Orła Wierzbica. To klub pod Radomiem, miejscowość Wierzbica. Później wyprowadziliśmy się z rodzicami, trenowałem i grałem też i w takich małych klubach LZS Zaliście, Gryfia Mirów. To takie szczeble okręgowa klasa, B klasa takie. No i tam sobie grałem taką. To nie był jakiś wysoki poziom, ale bardzo lubiłem piłkę. No i grałem praktycznie codziennie.
Mhm. Michał Materla zadebiutuje teraz w Federacji FAME. Nie wiem, czy widziałeś, czy oglądasz w ogóle kanał EBEB teraz po tych wszystkich.
Zablokowałem, nie oglądam w ogóle. Odłączyłem się od tego, nie chcę.
No.
Nie no, nie oglądałem ostatnio, bo jakoś za dużo tego w internecie jest i nie śledzę aż wszystkiego, bo nie jestem w stanie tego ogarnąć.
Mhm. Bo wiesz co, bo on w rozmowie właśnie dla kanału EBEB powiedział, że on ma taki jakby duży, może nie żal, ale chciałby mocno bardzo rewanżu z Pudzianowskim. Pamiętasz tą walkę, co przegrał na KSW?
Tak. Nie dziwię mu się, bo dostał knockout od Mariusza i no normalne, naturalne z jego strony, że ma takie ambicje, bo jest sportowcem i ma serducho wielkie i to nie dziwię mu się, że chce tego rewanżu, a może do niego dojść.
Mhm. No Mariusz właśnie zielone światło na rewanżową walkę z nim.
No,
Myślisz, że jest taka szansa na zorganizowanie tej walki w twojej teraz federacji FAME?
jak najbardziej.
I czy na przykład później chciałbyś się ewentualnie zmierzyć z Mariuszem Pudzianowskim, powiedzmy o jakiś taki pas kategorii ciężkiej FAME?
Uważam, że FAME teraz robi bardzo, bardzo dobre kroki w kierunku takiej hybrydowej gali. Łączą te walki sportowe, mocne nazwiska z takimi twórcami internetowymi. To jest bardzo, bardzo dobry kierunek. I uważam, że FAME jeszcze nieraz zadziwi podpisaniem jeszcze mocniejszych nazwisk, w tym właśnie Mariusza Pudzianowskiego. A jeśli Mariusz będzie w federacji, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zmierzył się czy ze mną, czy z Materlą.
Mhm. A masz jeszcze takiego swojego jakiegoś wymarzonego rywala, z którym się byś chciał na przykład sprawdzić w federacji FAME?
W federacji FAME?
FAME czy w jakiejkolwiek innej?
A z Polski, tak?
Nie tylko z Polski, wiesz. Na przykład taki rywal, który byłby w zasięgu twojego, wiesz.
Marcin Budaj. Budaj, słowacki zawodnik z oktagonu.
No. Aha.
Z nim bym się chciał zmierzyć, tak. On teraz wypadł z federacji UFC.
No dobra, słuchaj, no to już pomijając takie, wiesz, aspekty sportowe, wczoraj było głośno o zatrzymaniu Słowika. Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
A to naprawdę?
Że tak, znaczy chcieli wyłudzić od jednego z przedsiębiorców 100 tysięcy złotych, ale tak, właśnie chciałem się zapytać ciebie na przykład, ty jako były członek żandarmerii wojskowej, co myślisz właśnie o takich akcjach kontrterrorystycznych?
No a jakieś tam chcieli zdefraudować, czy tam 100 tysięcy złotych chcieli? Z biznesu, no. A to była podpucha.
Jak według ciebie to było zorganizowane?
No skutecznie, czyli dobrze, no udało się.
No.
Nie znam szczegółów, ale no jeśli osoba, która ma taką przeszłość i dalej brnie w to, to uważam, że po prostu no dalej popełnia błędy i niczego się nie nauczył, no nie? A szkoda, bo pewnie ma jakieś zaplecze finansowe i mógłby normalnie sobie żyć, no bo nie rozumiem, po co dalej podejmować takie ryzyko, chyba że już ktoś jest uzależniony od adrenaliny i życia takiego, że tak powiem, w tej czarnej strefie. No ja tego nie polecam, nie uważam tego, no ja staram się też nie popełniam przestępstw, a już na pewno nie idę w takie grube tematy, no i w ogóle nie staram się, no ja jedyne mandaty, jeśli dostaję, no to za złe parkowanie.
Aha.
Nie, no dostałem za prędkość, za 10, 15 chyba przekroczyłem zabudowanym. No, dostałem mandat, no.
O.
No ale no, moja wina, no sorry, no.
No ale recydywistą nie jesteś.
Nie, no nie, no co ty.
Aha. Bo właśnie też chciałem nawiązać do tego, że w popkulturze teraz obecnie jest jakby tak popularne gloryfikowanie takich gangsterów, kierowanie się tymi zasadami ulicy, szczególnie to jest popularne wśród młodych odbiorców na przykład w rapie, wiesz, oni się utożsamiają z tymi treściami raperów. Powiedz mi, czy według ciebie idzie to w dobrym kierunku, czy na przykład miałbyś jakiś pomysł, co zrobić, żeby zmienić to, wiesz, żeby ci młodzi odbiorcy nie inspirowali się tak w dużym stopniu właśnie tymi raperami, tymi osobami, którzy mówią ciągle o tych zasadach ulicy, a na przykład sportowcami, żołnierzami czy ludźmi, którzy coś tworzą wartościowego.
Uważam, że powinno być coraz więcej takich osób jak ja ze służb. Jestem ja, jest Halman, ale no tutaj no nie jest nam łatwo tutaj w tym świecie w jakiś sposób się odnajdywać. Jest mało tych ludzi i masz rację, że tutaj jest ta fascynacja tym światem właśnie gangsterki, bo tu się, wiesz, dla młodych to się tak utożsamia, kojarzy z taką siłą, to im imponuje. Fajnie jakby można było coś stworzyć takiego, co gloryfikowałoby albo w jakimś takim mocnym, takim pozytywnym świetle stawiało właśnie ludzi ze służb, żołnierzy, no może i też i policjantów też są służby, ale ogólnie ze służb, ludzi, którzy naprawdę mają bogatą historię.
i wykorzystywać ich, bo ci ludzie naprawdę dużo poświęcili. No ja nie rozumiem tego, bo ja trochę z innego świata jestem, ale ja uważam, że jak ktoś ma fantastyczną historię, a fantastyczna historia to jest na przykład branie udziału w misjach, służba, wyjazdy, służba dla państwa, nieraz bycie w takim cieniu, bo zauważyłem, że czy gangsterzy lubią żyć w takim świetle fleszy, być podziwianym, a te osoby właśnie ze służb to wolą być właśnie, żyć sobie po cichu. No, ale też są osoby, które właśnie z tego świata służby, które nadawałyby się do tego, dlatego ja uważam, że federacje też powinny zwrócić na to uwagę i też dla odmiany i dla poprawy wizerunku też właśnie takie osoby włączać do tego świata i dawać im szansę, bo naprawdę no, te historie tych ludzi są wspaniałe, a ja nie rozumiem podziwiania osoby, która była w więzieniu i ona się tym chwali, to od razu ja inaczej na to patrzę i dlatego jest grono ludzi, bardzo duże grono, które myśli tak samo jak ja i dla nich też powinniśmy coś dać i właśnie wtedy by te opinie w tych federacjach też w jakiś sposób by się dużo poprawiły, no nie?
Aha. Aha.
Powinni też iść w tym kierunku, a coraz bardziej zwracać uwagę na przeszłość tych ludzi, no nie? Że ktoś był w więzieniu, to już niekoniecznie jest taką barwną postacią, no bo na przykład w Stanach na przykład to by nie przeszło, no nie? Ja uważam, tak jak obserwuję na przykład ten rynek, tylko tam jest w ogóle całkowicie inne podejście i to inne jest społeczeństwo i inaczej jest wychowane, no nie? U nas jeszcze no ten taki ten świat tej gangsterki to jest taki mocno na świeczniku i taki idealizowany dla tych dzieci. No ale.
Alarm jakiś?
Alarm chyba, no to ewakuacja.
Aha.
No ale to czas pokaże, wyciągamy wnioski, poprawiamy. No oczywiście no w Stanach też są różne sytuacje, no nie? Ale tam widzę jakiś tam większy porządek w tym wszystkim. Tutaj odnośnie robienia z osób personalnie gwiazd, no nie?
Aha.
No i tyle chyba, no nie wiem, czy się jakoś ten...
Nie.
Odpowiedziałem na to pytanie, czy jeszcze coś?
To dobrze, dobrze to skomentowałeś.
No. Oj, aha.
Słuchaj, wiesz co, bo ogólnie przygotowywałem się do tego wywiadu, pisałem do ciebie na początku tygodnia, ale przez ten cały tydzień już praktycznie wszystko powiedziałeś o tym konflikcie z Michałem Pasternakiem, z Mirosławem Oknińskim i Lizakiem, więc no Wyczerpany jest temat, ja też, wiesz, nie chcę wałkować tego w kółko. Dzięki ci w takim razie, Kamil, za rozmowę i co? I życzę ci powodzenia właśnie na nadchodzącej gali, żebyś dał dobrą walkę z Bartkiem Szachtą.
Dziękuję również. Pozdrawiam wszystkich, kibicujcie, oglądajcie, wykupujcie pay-per-view, bo z tego co wiem, to już wykupiona cała hala w Gliwicach. No, bardzo duże zainteresowanie, nie możecie tego przegapić. Wykupujcie pay-per-view, oglądajcie Fame 27, mocne nazwiska. Ciekawe zestawienia. Ja kontra Bieżnia, ja mam dwie walki.
Aha, <laughs> z Bieżnią i z Bartkiem.
<laughs> Z Bieżnią, a później jeszcze z Szachtą, nie?
Aha.
Także do zobaczenia na gali. Trzymaj się.
Dziękuję ci w takim jeszcze raz.
Pozdrawiam.